Także tego.
Przefarbuję się na różowo. Hejka słodziaki! A dzisiaj spełnimy marzenie z mojego dzieciństwa, czyli ozdobimy piękną lalkę. Ale najpierw muszę się do tego dobrze przygotować. Okej, przygotowana już jestem. A więc teraz przejdźmy do naszej lalki Barbie, którą się dzisiaj zajmiemy. Jest to główka lalki do stylizowania, o której marzyłam całe dzieciństwo. I wreszcie ją mam! Marzenia się spełniają! Koniecznie mi napiszcie, czy już również bawiliście się kiedyś taką główką, albo czy chcecie spróbować swoich sił we fryzurach i ozdobach na tej oto lalce. Ale najpierw, jeśli jakaś zabłąkana księżniczka lub zabłąkany książę mnie jeszcze nie subskrybują, mają teraz czas nadrobić. Moim dzisiejszym zadaniem będzie stworzenie księżniczki jednorożców Czy mi się to uda?
Z tej oto lalki.
Mam nadzieję. I liczę na pomoc Kitka, którego kanał macie tutaj. Także zapraszam. A wszyscy fani lalek Barbie niech dają teraz kciuka do góry, bo każdy kciuk w górę to dodatkowa lalka na świecie. Pamiętajcie. Powiem wam, że strasznie jej zazdroszczę tej jednorożcowej opaski.
Którą oczywiście sama musiałam przymierzyć. Niczym prawdziwa muffinaart z Toca Boca.
Kolorowych włosów, pięknych paznokci i wszystkich spinek i dodatków. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, jaki kolor włosów chcielibyście posiadać. Bo ja różowy. A na 10 tysięcy łapek w górę przefarbuję się na różowo. Obiecuję. <laughs> Łukasz, będziesz zadowolony.
Tak. No co?
Już mam teraz różowe brwi i różowe rzęsy, także prawie się wpasowałam tym, co mogłam. Ale mega! Tyle lat czekałam. A my przechodzimy do naszej lalki. I nasza piękna laleczka prezentuje się tak. Tutaj jest nasza główna bohaterka razem z przyjaciółką. A przyjaciółka ma na bluzeczce jednorożca, ale mega. Nie spodziewałam się, że lalka będzie miała nawet paznokcie do zrobienia. Ale super! Tutaj mamy wszystkie akcesoria i do włosów, i do naklejania na twarz, jak i na paznokcie. Spineczki, ale dobra, resztę zobaczymy po odpakowaniu. Mamy tutaj różne propozycje fryzur. Ta z jednorożcem oczywiście najlepsza, według mnie. Glitter Hair Deluxe Styling Hat. I zobaczcie tylko, jak tylko ją zdobimy, ja zabieram jej opaskę. Bo ta opaska jest totalnie w moim stylu. Tu ma być nawet lokówka?
Wow, zobaczymy.
Czy uda mi się ją zrobić na księżniczkę jednorożców? Też chcę takie włosy. Wszystkie przyjaciółki naszej Barbie mamy tutaj. Ale nie ma co przedłużać. Zaczynamy. I nasza laleczka ma polską instrukcję obsługi, także w 100% będę wiedziała, jak wszystko zrobić. Jak używać sztucznych paznokci. Ona ma ruchomą głowę i ramiona, ale super. Możesz też wystylizować swoje włosy. No wiadomo, że to zrobię. I nasza królewna ma przepiękne studio urody. Mamy tutaj fryzjera, manicure i makijażystkę.
No muffinaart, nie gadaj tyle, tylko zaczynaj!
Chcę być piękną księżniczką jednorożcy. No i nią zostaniesz. I nasza Barbie prezentuje się tak. Koniecznie mi napiszcie w komentarzu, jak powinnam ją nazwać. Nie mogę przestać podziwiać jej pięknej bluzeczki. Jest brokatowa, srebrna i w gwiazdki, także no po prostu rewelacja. Jej włoski od tyłu wyglądają tak. Mają tutaj przepiękne kolory: niebieski, różowy, a nawet brokatowy. Srebrno-brokatowe pasemka. Prześliczne. Sama marzę o takich. Głowa naszej Barbie jest ruchoma, tak samo jak jej dłonie, żeby o wiele wygodniej było nam robić manicure.
Dawaj, muffina!
Poczekaj, cierpliwości. Najpierw muszę pokazać wszystkie przyrządy, jakie z nią dostaliśmy. Pierwszym gadżetem do naszej Barbie jest ta oto opaska. Jednorożcowa! I to jeszcze różowa, także no rewelacja. Lokówka, zaraz zobaczymy, w jaki sposób się jej używa. Różowa szczotka do włosów. Ej, sama taką chcę. Napiszcie mi teraz koniecznie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony kolor.
Bo mój to różowy.
Tipsy do paznokci oraz tasiemki, z pomocą których możemy je zamontować. Naklejki na paznokcie. Może sama sobie coś nakleję. Kilka spineczek. Ta spinka jest z jednorożcem, czyli idealnie. To są chyba tatuaże dla naszej Barbie. Z jednorożcem.
O tak.
Spineczka z pasemkiem i ozdobne koraliki do naszych spineczek. A w dodatku nasza Barbie posiada jeszcze na włosach już dopięte pasemko z piękną spineczką, w którą można wmontować nasze koraliki. Na pewno dokleję jej kolczyki, no bo księżniczka jednorożcowa bez kolczyków, no tak być nie może. Ale zaczniemy od jej twarzy. Pierwszą rzeczą, jaką chcę wykonać, to dać jej troszeczkę różu na policzkach.
A więc zaczynamy. Ciach, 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 ciach.
Zrobimy jej taki uroczy, zaróżowiony nosek, no bo róż to jest najlepsze, co może być w makijażu.
Pac, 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 pac.
Bo różu nigdy za wiele. Troszeczkę tu jej wykonturujemy różem.
Trochę cienia do powiek.
I od razu wygląda słodziej. Teraz przykleję jej kilka perełek, ponieważ jest to w końcu nasza królowa albo księżniczka.
I pac!
Nakleimy jej oczywiście kolczyki.
No rewelka.
Spokojnie, jeszcze drugi. I hopsa. No pięknie. Teraz tatuaże. I przykleimy jej kilka tutaj. Serducho na przykład. Tutaj gwiazdę, bo jest naszą gwiazdą. Mniejszą damy tutaj. Mniejsze serducho tutaj.
I tutaj.
Jeszcze jedno serducho przydaje się tutaj. Zastanawiam się, gdzie przykleić jej tęczę. No się najbardziej uroczo by wyglądała. Co nie?
Niech zostanie.
Okej. Przy pomocy tych dżecików zrobię jej teraz błysk w oku.
I błyszcz. I pac. I proszę Państwa, nasza twarz skończona. A teraz przejdźmy do jej paznokci. I zobaczymy, kto będzie miał ładniejsze. Ona czy ja? Najpierw nakleję naklejki na paznokcie na nasze tipsy. I nasza piękna karuzelka z tipsami prezentuje się tak. Ja najbardziej jestem zakochana w jednorożcu tym i tym. Uważam, że są przeurocze i sama bym takie chciała, ale są tyćko za małe. No ale trudno. Teraz to wystarczy wyłamać. Każdy tipsik. A następnie przy pomocy tego kleju nakleić na paznokcie. Przetestujmy to. Już wiem, czyli najpierw naklejamy tą naklejkę mocno, a następnie ona zostawia tutaj taki klej, dzięki któremu możemy teraz to swobodnie nakleić na jej paznokcie. I pac! Pierwszy nasz tipsik gotowy. Wracam, jak zrobię jej cały manikir. I nasz skończony manikir prezentuje się tak. A teraz zdecydujcie, kto ma lepszy manikir. Ja czy nasza Barbie? Według mnie Barbie, bo jest bardziej różowy, tęczowy i jednorożcowy. A teraz chciałam z tej naklejki z napisem Barbie zrobić jej pierścionek z jej imieniem. Zobaczymy, czy mi się to uda. I nasz pierścionek zakładamy na palce naszej pięknej modelki. Proszę, Barbie.
Okej.
A teraz idziemy do fryzjera, który zrobi nam porządek z jej włosami.
No wreszcie.
Barbie, strasznie jesteś niecierpliwa. Kitek jeszcze każe nam przykleić tego jednorożca, więc dam go może tutaj. Co ty na to?
No niech będzie.
Ale teraz włosy. Najpierw rozpuścimy jej kucyki i zobaczymy, jak jej włosy prezentują się w całości. Na razie to wypniemy i przy pomocy naszej pięknej szczotki rozczeszemy. Ale pasemka, Łukasz, mogę mieć takie pasemka?
No zrób sobie.
Na 10 tysięcy łapek w górę robię różowe. I piękne włoski mamy już rozczesane. Okej, i oprócz oczywiście naszej pięknej opaski, którą jej założymy, troszeczkę jej spleciemy te włoski, bo w końcu jest królewną. Najpierw zacznę od wpięcia jej tych pięknych spinek z kryształkiem. Jedno już mamy, teraz drugie. Nasza spineczka potrzebuje koralika, różowego oczywiście. I teraz nim spinamy włosy. Teraz przyszedł czas na lokówkę. Zobaczymy, czy umiem jej używać. Zaczniemy od końca i zwijamy. Zwijamy, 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 zwijamy. Stop! Przyciskamy. I czy to serio jej zwinie te włosy? Jak myślisz, Kitek?
Nie wiem.
Zrobiło loczka. Teraz z drugiej strony. W ogóle jak ta spineczka pięknie pasuje do jej pasemek.
I znowu zwijamy i przytrzymujemy.
Ale ta lokówka mnie parzy. Nie no, żartuję. Jest zimna. I troszeczkę zwija te włosy. Udało się. Teraz zrobimy jej dwa warkoczyki. Podzieliłam włosy na pół i z każdej strony zrobię po jednym warkoczyku. Ja właśnie nauczyłam się robić warkoczyki na lalkach.
Jeśli również bawiliście się w fryzjera na lalkach, napiszcie teraz mali fryzjerzy.
Związujemy. Jednego mamy z głowy.
Teraz jeszcze drugi. Lepszy warkoczyk, kucyk czy kok? Jak myślicie? Teraz pozostałe koraliczki wepnę jej we włoski. Tu i tutaj. A teraz, żeby włoski jej nie wpadały do twarzy, damy jej jeszcze jedną spineczkę. Żeby miała jeszcze jednego jednorożca we włosach. W końcu jest jednorożcową królewną. I gotowe. Jeszcze kilka koralików damy jej tutaj na bluzeczkę, żeby miała taki perłowy dekolcik. Nie wiem jak wam, ale mi brakuje naklejek na jej dekolcie. Przepiękną tęczę tutaj damy. Spadającą gwiazdkę, drugą spadającą gwiazdę i jednorożca. I pięknie!
Księżniczkę jednorożców. Nadszedł czas na efekt końcowy. Showtime!
Zacznijmy od jej pięknego manicure razem z pierścionkiem z imieniem, tatuaże na dekolcie i większej ilości dżecików, warkoczyków, spinek oraz pięknej księżniczkowej opaski, żeby wszyscy widzieli, że jest księżniczką jednorożcy. Błysk w oku, no i przepiękny makijaż. Także fryzjer, makijażystka i manikiurzystka
Odhaczeni!
Koniecznie mi napiszcie, jak podoba Wam się efekt końcowy oraz jak Wy byście ją ozdobili. Czekam na Wasze pomysły. Ja najbardziej jestem zachwycona z jej włosów oraz opaski. Ale takim makijażem też bym nie pogardziła. Dzięki Muffina czuję się jak prawdziwa księżniczka. Nie ma za co, Barbie. I zapraszam Cię ponownie do mojego salonu piękności. Salon piękności Muffinaart. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. I dajcie mi znać, czy chcecie więcej filmików, na którym przerabiam tę lalkę. Bo nasza Barbie uwielbia być gwiazdą wieczoru. No wiadomka.
Mam nadzieję, że nasza księżniczka jednorożców Wam się podobała. Koniecznie napiszcie swoje propozycje na jej imię. Pamiętajcie, że na 10 tysięcy łapek w górę farbuje się na różowo. A my widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!